It ain't my fault.
Hej, tutaj Aika. Ostatnio byłam na Europejskiej Wystawie Psów w Austrii i nagrywałam tam vloga, jednak po zmontowaniu tego vloga strasznie mi się on nie podoba, więc a chciałabym wam to pokazać, więc tutaj zobaczcie te urywki, najlepsze urywki, które nagrałam i mam nadzieję, że wam się ten vlog spodoba i zapraszam do oglądania tego krótkiego filmiku, bo nagrałam tamten i miał ponad dziesięć minut i strasznie mi się on nie podoba po złożeniu, a może ta krótsza wersja mi się bardziej spodoba, a chcę wam go puścić, więc tyle. Teraz przyjechałam na Europejską Wystawę Psów do Austrii i dojechaliśmy właśnie przed chwilą do miejsca, w którym będziemy spać. Więc tak, tu mamy drzwi, szafeczka, jedno łóżko, tutaj balkonik i na nim mamy piękne widoki tam. Gdzieś na lewo jest strumyk i tam widzę, że ludzie pływają. Tutaj jest kolejne łóżeczko i łazieneczka, której wam nie pokażę, bo tam jest pies. Idziemy dalej. Jedno łóżko, drzwi, szafeczki, wiadomo, lampeczki. O, nasza piękna walizeczka, nawet mamy telewizor. Więc spokój. Bardzo mi się podoba, jest w takim stylu trochę wiejskim. Bliska przyjechaliśmy na pierwszy dzień wystaw, a właściwie na drugi, bo to się wszystko wczoraj zaczęło. Teraz wypakujemy sprzęt, bo tutaj jest ogromna kolejka do wjazdu i potem idziemy na wystawę, a Ceceni gdzieś tam idzie zaparkować, jedzie. Jestem teraz na terenie tego obiektu, idę teraz na halę dwudziestą, bo tam podobno będą Ausiki i chyba tam, z tego co dobrze kojarzę, są też sklepy. O Boże, tak, sklepy. Czyli już wiemy, jak wygląda ta hala. Czyli mamy tutaj z boku stoiska, a w środku są wystawiane psy. Zobaczcie mój piękny tatuaż, który dostałam przy wejściu.
Pozdrawiamy z czeskiego Krumlowa. Idziemy teraz zwiedzać. I dowiedziałam się, że ta miejscowość jest wpisana do UNESCO od dziewięćdziesiątego drugiego roku i ona jest tak ładna. Nazwa ulicy kojarzy mi się z jednym z polskich youtuberów. Jest taki, tutaj wam napiszę nazwę, bo to jest tylko jego kanału, ale ma tak chyba na nazwisko. I idziemy dalej zwiedzać czeski Krumlov, który jest drugim najbardziej popularnym miastem w Czechach do zwiedzania po Pradze. Europejska wystawa psów, dzień trzeci, a nasz drugi. Dziś mam zupełnie inny tatuaż. Chyba nie produktu, ale kupiłam moim psom uszy z królika, bo one je bardzo lubią, bo ostatnio na jednej z wystaw kupiłam moim psom właśnie te uszy królika z tej firmy i bardzo mi zasmakowały, więc tutaj chadzając, przechadzając się po hali znalazłam tego pana i tą firmę, więc im zakupiłam.